Także jest Warszawa, wszystko jest, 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 jest. Proszę Państwa, Warszawa. Ile razy się nie popatrzę na ten budynek, to przypomina mi to cerkiew i ona ma coś z cerkwi, prawda? W środku coś wspólnego z tym, że tu nie ma baciuszek w Warszawie, nie ma ludzi prawosławnych i nie ma cerkwi. Przypomina mi to hotel, gdzie Arabowie zaatakowali. Proszę Państwa, ludzi z pokoi powyciągali, rozstrzelali, trupy na holu były, straszne rzeczy. I, i ta kopuła mi przypomina ten hotel. W dalekim świecie. No tu jest Polska, Polska, proszę Państwa. Polska jedyna, co sobie daje radę ze wszystkim, proszę Państwa, stara wiara, stary papież. Stara Polska, stara Europa, stara Marszałkowska, stara Rotunda, stara wiara, stary papież, stara, stary, stary, stare, starzy. No, Pałac Kultury Stalina i Lenina, ateistyczny, proszę Państwa. Burza miała być i coś, coś, coś udało się Polsce uniknąć tej burzy, nie wiem. Rosjanie klimat zmieniają, a Polacy też może coś potrafią. Coś, coś, coś. Mają po komunistach coś, coś, coś. Jakoś przetrwali dwie wojny światowe, pierwszą, drugą wojnę światową. Ale tak, wiecie Państwo, przez tych komunistów to tak nic nie robią, bo myślą, że im się wszystko należy. No, Radio Conchita. Są autorytarni. Dać im, dać, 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 dać. A potem jak dasz, to ciebie będą mieli za frajera. Jak dadzą ci, to będziesz miała za frajerkę, no i tak dalej.